Do hymnu. Serdecznie witam wszystkich przybyłych gości na nasze obchody dwudziestolecia samorządu, utworzenia samorządów gminy i obchody odzyskania niepodległości, które właśnie dziś przypada. Szanowni Państwo, jak wspomniałem na wstępie, zebraliśmy się tu z dwóch powodów. Pierwszy to dwudziestolecie gminnego utworzenia samorządów gminnych, samorządów w ogóle, bo pewnie mnie pan prelegent poprawił samorządu gminnego i wojewódzkiego. W tym samym, tak. Drugi powód to odzyskanie niepodległości. Odzyskanie niepodległości jest to święto, które w naszej małej ojczyźnie obchodzimy co roku, bowiem nie obca jest naszemu społeczeństwu wolność, która została wywalczona. Wczoraj mieliśmy i dziś mamy na naszym terenie rajd młodzieżowy organizowany co roku. Jest to już 13. rajd, wczoraj był rozpoczęty. Piękny rajd, jak oni w 1914 młodzież przechodzi cmentarze, aby upamiętnić tą datę. Bowiem musimy pamiętać o tym, że wolność nie jest nam dana, jak nas nauczał Jan Paweł II. Wolność jest nam zadana i my musimy ciągle to zadanie odrabiać. Wszak walka o wolną, niepodległą Polskę zakończyła się, można by rzec, w 1989 roku, jednakże to zadanie musimy ciągle odrabiać i od nas zależy, jak to zadanie odrobimy i jaką spuściznę po nas pozostawimy dla przyszłych pokoleń. Od nas zależy, czy ślady, które my pozostawimy po sobie, przetrwają nas i warte będą wspomnienia kiedyś tam. Od nas zależy, czy ten trud, który był włożony przez pokolenia od zaborów do 89 roku, ten trud i krwawy znój nie pójdzie na marne. To my jesteśmy ich dłużnikami i my winniśmy kultywować właśnie tą pamięć, aby nie zaginęła. Pamięć to jest właśnie ukazywanie troski i przywiązania do wolności. I właśnie to chcę podkreślić.
Efektem właśnie tej walki o wolność i niepodległość było w 1989 roku efekt to był ustrój, powstanie, utworzenie ustroju, nowego ustroju demokratycznego, a tworem jego są samorządy. Czy jest to najlepszy ustrój? Czy najlepszy twór, jakim są samorządy? To pytanie często sami sobie stawiamy, nam stawiają i trzeba odpowiedzieć, że być może nie, ale nikt do tej pory lepszego nie wymyślił. Takowe dewakacje już były właśnie w demokracji nawet ateńskiej, czyli mają już spory szmat czasu. Pewno reformę samorządową i działanie samorządu terytorialnego w ostatnim dwudziestoleciu przedstawi nam prelegent dzisiejszego spotkania, więc nie będę polemizował z twórcą, który jest współtwórcą właśnie ustawy samorządowej, dlatego myślę, że jemu najbliżej jest ta myśl, również i troska o to, aby jego dzieło realizowało się jak najlepiej. Życzę wszystkim, abyśmy wspólnie dobrze dziś przeżyli to święto, abyśmy wynieśli jak najwięcej wartości właśnie z uczestnictwa w tym święcie, jednocześnie mieli satysfakcję, że budując nasze małe ojczyzny robimy coś dobrego, coś, co pozostanie po nas i będzie warte wspomnienia. Dziękuję za uwagę.
Dziękuję bardzo panu przewodniczącemu. Za chwilę zobaczymy koncert grupy muzycznej pana Tomasza Cudejki, który właśnie wyda nam występ okolicznościowy w związku ze świętem.
My zagramy duet Pieśń o rozmarynie i Piechotę.
Bardzo panu Tomkowi Cudejce za wspaniały i pani Wątorskiej za wspaniały występ. Gratulujemy, dziękujemy serdecznie. Prosimy o oklaski jeszcze raz dla tych młodych artystów, szczególnie skrzypaczki najmłodszej.